Cześć, przepraszam Was, że nie było bardzo długo filmów, a prawie przez miesiąc i teraz filmy będą się pojawiały co weekend, więc serdecznie Was przepraszam. Zapraszam do oglądania.
Cześć, witajcie na kanale Tadeo i Lego, a dzisiaj Wam pokażę, że co kupiłem w Lego Store, jak Lego Store wyglądał, dał oficjalny Lego Store w Warszawie. Zapraszam do oglądania. Teraz przejdziemy sobie do pierwszej siatki, którą kupiłem. Otwieramy i tutaj mamy zestaw, o który mi się marzył już od dawna. Tak on się prezentuje. Pewnie go jakoś sobie złożymy. Kolejny zestaw w tej siatce to zestaw Lego Friends dla mojej siostry. Tutaj mamy bryloczek Lego z VIP, bo jeśli przy jakiejś tam kwocie zapłacicie, dostajecie kartę VIP i brylok VIP. Kilka innych bryloków z przyjaciół oraz Harry'ego Pottera oraz Disneya. I tutaj jest taki klocek, który dostałem na start wejściu do Lego Store'u. I teraz Wam pokażę, jak będzie wyglądała druga siatka. A teraz tutaj pokazuję drugą siatkę, którą kupiłem. Pierwszy zestaw na od razu to jest kafejka z przyjaciół. Schowam ją na dół. Tutaj w małej siateczce mamy z ścianki Pick a Brick. Mamy kilka klocków, które przydadzą mi się już do makiety i do różnych innych rzeczy. Czy tutaj w środku mamy jeszcze takie rzeczy, które się nie zmieściły i nam po prostu dorzucili sprzedawcy do siateczki. Tutaj mamy taki polybag, znaczy bardziej to nie jest polybag, tylko zestawik mały, 4 figurki z Lego, jakiś tata, córka oraz ta pani i pan, którzy zabawiają w parku rozrywki.
A teraz podsumujemy, co kupiłem łącznie w Lego Store. Że tutaj pierwszy zestaw to jest Friends, przyjaciele, kafejka, kilka bryloczków i z przyjaciół, i z Disneya, i z Harry'ego Pottera, no i ten VIP bryloczek, który dostałem za darmo. No, tego polibaga, ten zestaw, moje marzenie, Lego Friends, no i oczywiście pudełko z ścianki Brick. Papa i zostaw lajka i subskrypcję. Elo!